Hej, cześć, z tej strony Miłosz FinanceFlow i chciałbym dzisiaj opowiedzieć Ci pokrótce, co moim zdaniem jest jedną z, jedną z lepszych inwestycji dla małych kwot. I bohaterem dzisiejsze, dzisiejszego filmiku będzie srebro. I tak opowiem pokrótce, dlaczego uważam, że jest to dobra inwestycja i jak właściwie możesz do tego w bardzo prosty, niemalże pasywny sposób do tego podejść. Srebro jest z nami właściwie prawie od zawsze, tak samo jak złoto. Przy czym tutaj o złocie nie będę, nie będę się rozwodził, bo uważam, że nie warto rozważać kupna złota poniżej, poniżej jednej uncji, więc skupimy się na srebrze. Złoto jest też siedemdziesiąt razy droższe obecnie niż, niż srebro, więc tutaj w takie rozważanie nie będę wchodził, czy opłaca się na przykład kupować jedną dziesiątą uncji złota i tak dalej. Moim zdaniem nie, to jest krótka odpowiedź. Więc tutaj takim domyślnym bohaterem będzie jednouncjowa moneta srebrna. I tak jak powiedziałem, srebro jest z nami już dość długo. Przy czym teraz pytanie jest takie, dlaczego jest tak dużo warte i dlaczego się w ogóle tak różni od złota? Otóż w złocie można wyróżnić właściwie dwa takie główne nurty wykorzystania, czyli biżuteria i inwestycje. Przy czym czasami to też się lubi przenikać, czyli inwestycja w biżuterię. A w srebrze jest trochę inaczej, bo to można powiedzieć tak pół na pół, bo z jednej strony mamy to srebro inwestycyjne i to srebro w biżuterii, a z drugiej natomiast mamy srebro o zastosowaniu takim już bardziej przemysłowym, tak? Bo trzeba sobie zdawać sprawę, że bardzo duża część instalacji różnych układów elektronicznych czy ogólnie takich bardziej nowoczesnych wymaga pewnego nakładu srebra, jako że jest bardzo dobrym przewodnikiem. I, i to jest coś naprawdę bardzo ważnego, bo te zasoby srebra dość szybko się kurczą. Można od razu powiem, że jest bardzo dobra perspektywa, jeżeli chodzi o srebro, dlatego że, znaczy bardzo dobra właściwie to dlatego, że jest bardzo zła, bo można się spodziewać, że w około dwa tysiące trzydziestym, dwa tysiące trzydziestym piątym tego srebra zabraknie. To znaczy inaczej, że, że nie będzie już produkowane, tak? A jak wiadomo, kiedy popyt na coś rośnie, tak jak rośnie właśnie na srebro, jest właściwie w takim kanale wzrostowym już od lat siedemdziesiątych, szczególnie teraz jeszcze przy inflacji, tanim pieniądzu i tak dalej, to Bardzo łatwo jest tak spodziewać się, że jako że tego srebra nie będzie się już po-, pojawiać więcej, już teraz, już teraz można zauważyć deficyt, deficyt srebra na rynku, czyli innymi słowy, że jest więcej potencjalnych kupców niż potencjalnego kruszcu na rynku. I w momencie, w którym tego srebra zabraknie i już nie będzie wydobywane, no to te ceny powinny iść do góry. Mówię powinny być, no moim zdaniem tak będzie, tak, ale tutaj też nie chcę, też trzeba zawsze w inwestycjach mieć to gdzieś z tyłu głowy, że naprawdę różne rzeczy mogą się dziać. Przy czym uważam też, że plusem inwestycji w srebro jest to, że rządy właściwie nie, nie mają już takiego pola manewru jak kiedyś, bo jeszcze te kilkadziesiąt lat temu, kiedy srebro, kiedy przykładowo Stany trzymały u siebie stricte w banku, oczywiście w cudzysłowie banku, trzy i pół miliarda uncji, to, to było ogólnie największe skupisko srebra na świecie właściwie wszechczasów, no to teraz nie ma tyle nawet tych uncji srebra na świecie, bo po prostu zostało tak czy inaczej zużyte. I warto też pamiętać właśnie odnośnie rządów, że tak jak kiedyś banki centralne lubiły zaniżać cenę srebra, jako że było wymienialne na, na poziomie dolar, dolar srebro, można było sobie wymieniać, to i, i to srebro było często sprzedawane, żeby, prze, przez rządy, żeby po prostu obniżyć sztucznie e, tą cenę tego metalu. No to teraz już tak nie będzie, bo, bo naprawdę mało kto już trzyma srebro, jeżeli chodzi o rządy. To, to są naprawdę, to są stosunkowo znikome ilości. Na chwilę obecną widziałem szacunki z dwa tysiące ósmego, że jest to około szesnaście tysięcznych procenta tego, ile było, tego, te, tego, ile było właśnie jeszcze te kilkadziesiąt lat temu, więc to są naprawdę znikome ilości i tutaj takich manipulacji ze strony mm, rządu się nie spodziewam. A, a jedyne, co by się mogło dziać, no to już jakieś takie ustawowe zakazy, no ale no to, to już, to już będzie, byłoby trochę daleko idące i dość takie inwazyjne. Więc tutaj o to się tak nie martwię. Przechodząc dalej, dlaczego srebro jest dobrą inwestycją? Po pierwsze, znaczy po, po, raz, po, po trzecie właściwie, yy, srebro, yy, tak jak mówię, czyli, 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 czyli zaraz, czyli mamy to, że srebro jest na wyczerpaniu, mamy, nie wiem, dziesięć piętnaście lat jeszcze wydobycia i to w sumie tyle. Po drugie, srebro jest w deficycie podażowym, to znaczy jest więcej, popyt przewyższa podaż.
Po trzecie, rządy nie mają właściwie jak tego kruszca zniszczyć, nie mają za bardzo jak zaniżać jego ceny, więc można powiedzieć, że już jest trochę to srebro skazane na sukces. I po czwarte, myślę, że srebro już tak stricte, jeżeli chodzi o, o samego inwestora, jest bardzo fajnym aktywem, które może nauczyć początkującego, nawet niekoniecznie początkującego inwestora, tylko po prostu osobę, która jeszcze nie ma tej cierpliwości wykształconej. I, i że myślę, że srebro może nauczyć nas właśnie tego, jak to jest kupować materialne aktywa, jak, jak można jakoś fajnie, bezpiecznie składować. Na to, na to też jest dużo sposobów. Może też nas nauczyć właśnie takiego składowania przez lata, czyli tej cierpliwości, że, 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 że po prostu uczymy się, jak dobrze inwestować, tak? Czyli nie robimy żadnych trade'ów na srebrze, bo dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi by na tym straciło, no chyba że jakieś kontrakty terminowe. I tutaj właśnie chciałbym przejść do kolejnego segmentu, czyli jak właściwie w to srebro możemy inwestować. I płynne przejście, dobra. I właśnie kontrakty terminowe, a wersja fizyczna kruszca. Moim zdaniem wersja fizyczna wygrywa właściwie w każdym zestawieniu, bo po pierwsze rynki kontraktów terminowych są dość proste do manipulowania, kiedy ma się bardzo dużo pieniędzy, tak jak banki, które yy, nie raz, nie dwa w historii dostawały wielomilionowe kary na setki milionów właściwie dolarów yy, kary za manipulowanie czy to rynkiem złota, czy srebra. Poza tym też myślę, że te wersje fizyczne o wiele bardziej sprawdzają się na polu zabezpieczenia finansowego, bo w przypadku, w którym mielibyśmy, nie daj Boże, jakiś bardzo daleko idący kryzys finansowy, no to no, kontraktem terminowym za nic, za nic nie zapłacisz, a, a, a no właśnie, a takim, a taką fizyczną monetą prędzej. I też na potrzeby nagrywek wziąłem sobie jedną, jedną swoją monetę srebrną. Ja jestem, jestem w aucie, jako że nie, nie trzymam metali w, w domu. No w aucie też ich nie trzymam, tylko, tylko akurat na, na, tutaj na potrzeby tego nagrania wziąłem sobie jedną monetę. Moneta wygląda tak. To jest australijski kangur. Nie jest, nie jest to moneta zbyt duża, więc myślę, że nie jest to też jakieś przedsięwzięcie duże logistyczne, czy, ja, czy to też nie wiąże się z żadnymi takimi większymi wydatkami, jeżeli chodzi o przechowywanie y, takich metali. I mm, więc to jest duży plus, szczególnie przy małych kwotach, inwestując małe kwoty w srebro, w te jednouncjowe monety, y, przechowywanie ich nie jest zbyt problematyczne, no bo oczywiście mając y, setki tysięcy złotych, no to tutaj możemy się zdecydować na sztabki na przykład, czy na jakieś chore ilości monet.
no to tego w domu czy, czy, gdzie, czy, czy w jakimś takim niemagazynie tego nie, nie przechowamy bezpiecznie. No właśnie i teraz jak, jak możemy kupować takie, takie monety? No to są dwie drogi, bo możemy kupować je przykładowo przez, w jakiejś mennicy, gdzie płacimy premię rzędu około trzydziestu do czterdziestu procent, czyli kiedy powiedzmy jedna uncja srebra kosztuje stówkę, no to taka moneta wyszłaby około stu, stu trzydziestu, stu czterdziestu złotych. Możemy je też kupować od osób prywatnych, czy od innych firm zajmujących się takimi, takimi rzeczami, gdzie, gdzie tutaj ta cena ponad tą cenę spot, czyli tą cenę samego czystego kruszcu, ta, ta, ta premia nie jest po prostu tam, tam tak wysoka, ale tutaj już wchodzimy też na, na taką kwestię jak sprawdzanie autentyczności takich monet i tutaj też nie chciałbym się dokładnie o tym rozgadywać, jako że jest to trochę, trochę szerszy temat, ale jak właściwie, nie mając zbyt wiele kasy, nie wiem, będąc jeszcze na studiach, czy, czy gdzieś dalej w życiu, jak możemy inwestować właśnie w srebro i jak możemy jakoś budować ten swój majątek i co najważniejsze, przechowywać jego wartość w czasie. Otóż bardzo, moim zdaniem bardzo dobrym, bardzo dobrą metodą kupna takich monet jest ustalenie sobie z góry jakiejś pewnej kwoty, jakiegoś procentu, jaki chcemy przeznaczać na właśnie, właśnie na ten cel miesięcznie. Czyli przykładowo, nie wiem, powiedzmy, że, że zarabiamy cztery tysiące złotych miesięcznie na, na czysto, chcemy przeznaczyć dziesięć procent, mamy cztery stówki, za takie cztery stówki kupimy no mniej więcej trzy, trzy uncje, trzy uncje srebra miesięcznie. Można też oczywiście kupować w większych jakichś zamówieniach i tak dalej. I po prostu powoli do przodu budować, budować tą, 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 tą swoją majętność. Też w dłuższym terminie można na przykład zawsze wymieniać to srebro na złoto. Możemy po prostu to wszystko na początku, nie wiem, odkładać w domu, potem mając już więcej odłożone w magazynie i po prostu budować, budować, budować tą poduszkę finansową, budować te oszczędności, przenosić ten majątek w czasie. Ta wartość w długim terminie wierzę, że będzie rosła, przez co też Przez co też będzie to więcej niż tylko, przy czym te, przez co ta, przez co ta wartość będzie, będzie większa niż tylko yy, wartość, za którą kupiliśmy plus inflacja w cenie. I myślę, że jest to bardzo dobre, bardzo dobre wejście w ten świat metali szlachetnych, w świat w ogóle takiego oszczędzania, bo tutaj pasywnie kupując sobie trzy, cztery, pięć, dziesięć uncji miesięcznie, nie, nie musimy też wykonywać jakiejś dużej pracy, tylko wchodzimy sobie raz, raz na miesiąc na, na stronę mennicy przykładowo, zamawiamy to, odkładamy do przysłowiowej skarpety i, i to sobie leży, i to sobie rośnie i my, my, my tych pieniędzy po prostu mamy coraz więcej w zanadrzu. I to tyle właściwie, co, co chciałem powiedzieć właśnie na ten temat. Dzięki bardzo za uwagę. Zapraszam, zapraszam Was na nasze social media FinanceFlow, na, na stronę finance flow kropka email i również do dołączenia do społeczności naszych subskrybentów, którzy zapisując się na nasz mailing, on jest, on jest płatny, ale zapisując się na ten mailing co, co tydzień w niedzielę o siedemnastej dostajesz roz-, rozległego maila, w którym opisuję Ci, co właściwie działo się na rynkach finansowych, jak można to wykorzystać, co ja o tym myślę, też żeby trochę dostarczyć jakiejś dodatkowej wiedzy, plus do tego również analizy spółek, analizy projektów z krypto tam mamy i też takie różne rozkminki na temat stra-, strategii inwestycyjnej czy bieżących wydarzeń. I dzięki bardzo za uwagę, cześć.